Pierwszą ofiarę złapaliśmy z CK.
Skin
Zobaczcie, fajnie zapięta za dolną wargę. W ręce Kambodża. Kambodża. Dzwoneczek nie dzwonił, zmieniłem jeszcze na ostatnie. O, big one. O. Przeszliśmy na drugą stronę, jak na razie dwie sztuki. I mamy tilapię. I poplątała.
Mi ją pokazywał i ponoć jest jadowita.
CK mi łapie już tam żywce. I think Polish guys. Ryby, ryby, ryby.
Co ciekawe, na żarty ma brzuch.
Kawałku. Zaraz zobaczymy, ale normalnie wyrywają kawałek. Fajnie. Tak się właśnie prezentuje tilapia, która wzięła na ciasto. Widzę, że chyba głęboko połknęła. O, sama się wypięła, super. Ma nawet, powiem wam szczerze, takie delikatne zęby. Tu to oczywiście jak okoń, bardzo ostre, można się ukuć. Zresztą te płetwy boczne też ma ostre. O, jak się zdenerwowała. Ale co ciekawe wam pokażę. Albo może nie. Ma też tutaj takie tarki. Jak okoń sandacz. Także, no ale tu w nakupendzie bierze akurat na ciasto. Magic przyszedł na całe wydarzenie. Chanti i mama. Tilapia do wody i się bawimy dalej. Pokażę wam, jak z ciastem jeszcze spławik chodzi w wodzie. No naprawdę tutaj i ta drobnica, i te tilapie no lubią. No moje ciasto jeszcze jest tak naprawdę z francuskiej bagietki z sosem cynamonowym, także ma taki delikatny aromat. No taki eksperyment. Jak do tej pory to głównie na ciasto tutaj łapię. I jedna ryba na kukurydzę, ale kukurydzę też niedawno zaczęliśmy sypać. Chyba rok temu Michał mi pokazywał tutaj właściciel, jak w siatę tu złapali taką rybę. No myślę, że około kilku kilo. Nie wiem, czy coś zostało. Wiem, że były wpuszczane. Sami też chcemy wpuszczać jeszcze więcej azjatyckich ryb oczywiście. Ja bym jeszcze karpie chciał. To myślę, że tutaj chyba karpie, zresztą karpie są z Azji, chyba jeszcze takie jakby znaleźć kolorowe, takie typu karpie koi. No myślę, że byłaby zabawa.
Po chwili kolejne branie. I jest chyba kolejna tilapia. Aj, lubię się z nimi tutaj na tym baciku bawić, naprawdę. Powiem wam, że nawet fajnie walczą. Tak wygląda ta tilapia. Numer 2. O, zobaczcie, fajnie zapięta za dolną wargę. A tak poza tym to fajnie, naprawdę ładnie ubarwione ryby. No nie wiem, jak wam się to podoba, ale ciekawa ryba. Pokażę wam teraz, jak dobre jest moje ciasto. Przychodzą tutaj takie wielkie mrówki. I zobaczcie, jak po jakim dużym kawałku. Zaraz zobaczymy, ale normalnie wyrywają kawałek tego ciasta i zawierają gdziekolwiek tam to składują.
Idzie.
O, widzicie, co to? On to dużo większy kawałek zabierze. No bo
Trzeba mu pomóc, proszę. Weź sobie ten.
wystraszyłeś się.
<laughs> Zepsułem wideo.
Resztka kukurydzy mi zostało także ugotowanej. Także jeszcze dokarmianko. Tylko karpi brakuje. Ale są, jak się okazało, ryby, które tą kukurydzę tutaj jedzą. Tak jak mówiłem wcześniej, złapałem tutaj coś podobnego do takiej płoci dosyć dużej. Właśnie na kukurydzę. Także myślę, że ma to sens. Właśnie drobnicy, to zaraz wam pokażę. Teraz kulkę trzymam nad wodą, mam nadzieję, że to widać. O, aż ryby wyskakują, zobaczcie, co się dzieje. Ile jest ryb. Zobaczcie teraz też, ile rybek jest przy samym spławiku. A ja im wyciągnę kuleczkę. O, masa drobnicy.
Spławik cały czas tańczy. O! Ładne branie. Spławik cały czas tańczy, ale jak na razie nic nie przyciąłem więcej. Godzina, myślę, że jest już około po szóstej, bo się robi ciemno w Kambodży. Jest tak przez cały rok. A mianowicie, że jest jasno o szóstej, przed szóstą, a ciemno rano, a ciemno jest właśnie po 18. Ma to swoje plusy i minusy na pewno. No, a powoli będę kończył. Fajnie, że udało mi się pokazać Wam te tilapie, które rzekomo tutaj łapię na to ciasto. No, niestety jak na razie tylko dwie. Myślę, że mogło być też powodem to, że no dzisiaj sypałem tutaj kukurydzę gotowaną. Może te ryby tutaj są podkarmione za bardzo, ale niech im będzie na zdrowie. Ja się idę powoli ogarniać. Zobaczę, może jutro też powędkuję, może to tam gdzieś złączę razem w jednym filmie. A na tą chwilę to dzięki za oglądanie i pozdrawiam.